Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis cztery. Apokalipsa, uff, powracam do Europki po dłuższej przerwie, to znaczy wiem, że na YouTubie to tam żadna przerwa, dla mnie to jest duża przerwa, chyba dwa tygodnie nie nagrywałem. Wtedy miałem dużo na zapas, nie, może z tydzień. No i teraz jak tak wracam, to oh, znacznie, znacznie inne uczucie. No, a miałem ciężkie dwa tygodnie, naprawdę. Myślałem, że będzie trochę lepiej w drugiej klasie liceum. No, niestety pomyliłem się. Okazuje się, że nie jest lepiej, jest dosyć nieciekawie. Um, no ale to też w sumie moja wina, bo jakbym tak dużo na siebie nie ładował, to miałbym lżej na pewno z tymi podstawowymi rozszerzeniami i tak dalej. Ale skoro już tutaj jestem w tej szkole, to czemu by się nie pouczyć, prawda? No i tak, i tak to wygląda. No dobra, kontynuujemy naszą kolonizację. Czekamy, aż ktoś do nas przyjdzie. Portugalia już na pewno o nas wie. Wiemy to z tego, że pływały tutaj ich łodzie, czyli już nas odkryli. No teraz pytanie, kiedy do nas przybędą? No kiedyś Kolumbię będą musieli kolonizować, kiedyś nam wojnę wypowiedzą. Jeśli będą chcieli ziemi, damy im ją, żebyśmy się tylko mogli zreformować. A jak już się zreformujemy, to będzie dobrze. W sensie niekoniecznie zreformować, co... Um, co, co, co zwesternizować. Reformy mamy już wszystkie, jesteśmy zreformowani. Dum nam nie rośnie. Mamy czterdzieści osiem prowincji, tak? To jest całkiem ładnie, całkiem sporo. Nie mamy kora? Jakiegoś mamy kora, o co chodzi? Pokazuje nam, że... A, bo może wlicza też kolonię. Pokazuje czterdzieści siedem non-overseas cores. To znaczy, że wlicza też kolonię, która nie jest jeszcze korem. Ale już niedługo będzie. Myślę, że dwa miesiące już mamy miasto. I teraz tak. No, niech się zrobi już. No, trochę manpowera dodatkowego. Będzie miasto? Nie, jeszcze brakuje. Możemy wziąć technologię, czemu nie? O, i możemy zreformować wojsko. E, możemy mieć trzydzieści trzy tysiące. Jak ja to wtedy obmyślałem? Ok, mamy miasto. Oczywiście core od razu i wysyłamy dalej. Mm, teraz tak. Mam piętnaście tysięcy piechoty i trzydzieści trzy tysiące... Dobra, piętnaście, no to chyba pięć dodatkowych. Bierzmy od razu technologię, czemu nie? Chyba pięć dodatkowych ee, jednostek konnych do tego. Jak ja to będę robił? piętnaście, pięć, pięć? A może piętnaście, pięć, dziesięć? No dobra.
Jakoś się to wymyśli. Na razie niech będzie tylko pięć. Jak tam nasza inflacja? Spada na szczęście. Powoli, bo powoli, ale spada. Więc jest dobrze. Mm. Religijnie też tutaj wszystko w porządku. Um, no w sumie mamy odkryte tutaj. Można by iść w tę stronę, bo... O właśnie, już są nawet e, granice pokazane. Tutaj jest chyba e, plemię Navajo, więc warto by było tam też wysłać e, z dwa oddziały i kolonistę. I niech się już powoli robi. Humano, Żumano, nie wiem. To zależy w sumie, kto to podbija. E, do tego nazwa się dostosowuje, <laughs> tak powiem. Dobra. Ile teraz dostajemy pieniędzy? No, trzy dukaty. Na razie nam to wystarczy. Oddział wojska mamy. piętnaście, pięć. Tutaj mamy oddziały porządkowe do kolonii. Dobra, i to niech się robi w swoim tempie. Najbardziej nam zależy na tym. Na tej linii brzegowej, żeby nikt nam tutaj nic nie kolonizował. Kolonizować mają tutaj. Tu jest ciasne miejsce, które można łatwo dosyć podbić. Ewentualnie damy się trochę podbić yy, właśnie w tym miejscu również. Dobra, ktoś chce nam się buntować? Nie. Możemy zmniejszyć autonomię? Mm, tutaj możemy pozmniejszyć. Chociaż nie, to strasznie wywoła um, spory unrest. Tutaj na przykład niekoniecznie. Tutaj nie ma autonomii, tutaj jest autonomia. Tutaj można zmniejszyć też. Czemu tutaj aż tyle? Gdzieś tutaj siedem aż wyszło. Autonomii. W Mixteku to... A nie, w jeden procent, ale siedem zostało. No, no nie, no to można pozmniejszać autonomię. No tutaj nie widzę, nie opłaca się zbytnio. Dobra, no to reszta już samoczynnie zejdzie. Więc luzik. Dobra, maintenance na tak, na mniej niż pół. E, kolonie. Też forty, za forty płacimy pięć dukatów. Myślę, że to akurat, żebyśmy trochę mieli jeszcze tego Army Tradition. E, no bo jednak, no bo jednak Army Tradition dodaje sporo fajnych rzeczy. Może nie aż tak, nie aż tak dużo, ale, ale warto. Fortów mamy pięć. Jakieś tutaj na górze jeszcze można by pobudować jakby co. E, możemy tutaj zbudować marketplace'a, bo wiem, że to jest Center of Trade. Tak, plus pięć aż dodaję. Czy jeszcze gdzieś marketplace'y się opłacają? E, no niekoniecznie, tak patrzę tutaj. Nie, tutaj zero dziewięć to też nie.
No, te prowincje, e, w których ma największy wpływ, już są pobudowane, prawda? Jaki tutaj jest yy, trade? Province Trade Power. Tlapanek. Tak to w Tlapaneku jest zbudowane? Tak. Um, Meksiko. Tlapanek. dwadzieścia dwa, no dokładnie. Quex coś tam ma dwadzieścia. Czyli to. No dokładnie, czyli te dwie prowincje, z których wchodzi i wychodzi. W ogóle jak wygląda Meksyk ogólnie? E, no tak, tylko my tutaj coś zbieramy, czyli to jest praktycznie teoretycznie bez sensu. Z drugiej jednak strony na przyszłość się przyda. A jak Rio Grande wygląda? No Rio Grande już trochę więcej wymaga trade powera. E, więc można myśleć już coś tutaj. Kiedy będziemy mieli łodzie? O, to jest pytanie. Chyba dopiero jak będziemy western. E, wydaje mi się, że będąc Mesoamerican nie możemy mieć w ogóle łodzi na żadnym poziomie technologicznym. Więc trochę nam to jeszcze zajmie. No ale trzeba próbować, nie? Dobra, może tutaj na razie odwołamy Settlersa i wyślijmy go tutaj do Humano. Zobaczymy, jak to zadziała. E, znowu mamy ten sam event. Mm. Zapłaćmy ten manpower. Chociaż może coś innego tutaj daje fajne rzeczy. Czego mamy najwięcej? Um, teoretycznie najwięcej mamy military technology, więc tutaj możemy trochę punktów wyrzucić. Manpower nam się też zregeneruje, więc będzie ok. Dobra, co możemy budować? Baraki możemy budować. Gdzie się opłaca? Tutaj na przykład trzysta siedemdziesiąt pięć to jest dobre miejsce. E, no tu nie widzę. Ogólnie dosyć słabe są te wszystkie miejsca. Nie widzę żadnego konkretnego, lepszego. Więc może... No w Meksyku... W Meksyku chyba bardziej się będzie opłacało zbudować temple. Dlatego poczekam, aż będę miał kolejny poziom administracyjny i dopiero wtedy będę budował ewentualnie jakieś dodatki. No. No i tak się żyje powoli na tej wsi. No nie wiem, co mam tutaj robić. Zwykle, no, no mamy tysiąc pięćset czterdziesty rok. Gdzie są koloniści? Przecież oni technologicznie już powinni nawet móc kolonizować to wszystko wokół. Czemu nie przypływają? Local unrest, local settler, settler increased. No dokładnie. Trudno, unrest trochę się zwiększa, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak jest malutki, a więcej kolonistów równa się szybszy rozwój.
Dobra, Grant Aid. Skoro tutaj jest dodatek, to tutaj możemy już wysłać ponownie ziomeczka. Niech przyspiesza tą jedną na brzegu. No i tak się powoli rozrastamy, no. Nawet nie mamy żadnej idei kolonizacyjnej, tylko z tej reformy coś, coś tutaj robimy. E, mamy piątą dyplomatyczną, więc Global Settler Increase się też już zwiększył. Teraz dopiero na dziesiątej będzie, więc trochę trzeba poczekać. Rebelianci, no tutaj coś mogą chcieć, ale to prędzej im się skończy ten właśnie mm, Autonomy Decreased, kiedy? czterdziesty dziewiąty, no to jeszcze siedem lat. A to pokazuje, że za ile się zbuntują? Za osiem i sześć, mniej więcej. No dobra, zobaczymy. Mogą wcześniej, mogą nawet później. A mogą wcale, tak więc wszystko zależy. Tak naprawdę. Eee, no i co? Co tu dużo mówić? No spodziewałem się, że oni przyjdą tak wow, szybko, zaczną mnie nacisnąć i w ogóle, bo przecież zobaczcie, ile ja mam złota, nie? E, mam pięć prowincji ze złotem. Ciekawe, co tutaj się też kryje. No, tutaj udało się. Jacyś tam biedacy. O, wieśniacy. W takim razie trzeba się nimi zająć. Ruszać tam już. No, straty może odrobinę większe, ale nie ma co im pozwalać na takie panoszenie się. Dobrze by było pozmieniać e, kultury, przede wszystkim tutaj, e, w tym regionie. Jeśli on zostałby podbity, to nie mogliby kolonizatorzy zmieniać kultury. Więc to jest też ważne. Czemu nie mogę na przykład tutaj zmienić kultury? Separatyzm mają. Jeszcze tylko ile? Dwa lata? The amount of unrest in the province. Separatism lasts until czterdziesty ósmy. Czyli pięć lat jeszcze. E, no to sporo w sumie. Wydawało mi się, że trochę szybciej to pójdzie. E, no i nasz Montezuma jest zagrożony, ale w sumie fajnie jakby umarł. Ale przeżył. E, bo mamy lepszego następcę. trzy, cztery, trzy. Więc jest okej. E, dobra, możemy teraz już się znowu... O! Anglia. Anglicy. O tak. O tak. Oni będą chcieli nas podbijać. Ja już to czuję. Zobaczcie, jaką mają armadę. sześć ciężkich, dwadzieścia jeden transportów. Przypłynęli tutaj zrzucić wojsko. Zrzućcie je na mnie. No chodźcie. Spróbujcie. Em, dobra, to co? Zmieniamy? O, kto ma lepsze technologie? Czy ja już tutaj graniczę z kimś?
No to wygląda. Tutaj musi być ten Navajo. Jak mi się skończy Humano, no to będę mógł wziąć, e, wziąć technologię i zaatakować tamtych. Em, dobra, no to w sumie co robię? Zmieniam te kultury, czy nie zmieniam? Straćmy trochę prestiżu. No dobra, zmieńmy może tutaj, gdzie się da. Mm, no dobra, no to tutaj, tutaj, tutaj. Trochę wytracimy się z punktów. Dobra. To są chyba wszystkie te... Tak, nawet jedną zmieniamy z jeszcze innej grupy techn-, tej kulturowej. No dobra. To może te dwie też. Dobra. Te są w mojej grupie kulturowej, więc nie ma sensu. No. Okej. Okej. Yucatec już też zmieniamy na inną kulturę. No i umarłem. Ale są pozytywy, bo wchodzi lepszy, silniejszy ee, król. Możemy zmniejszyć trochę maintenance army. O, udało się, Karankała już jest zrobiona. Teraz wyślimy do Humano. Zróbmy Kora, um, bo nie mogę iść dalej tutaj. Nie wiem czemu. Więc na razie się skupmy na tym. Może jak zrobię Kora... O, znowu Portugalia tutaj pływa. Trzeba uważać. Ica się chyba zaraz zbuntuje. No, zwiększmy sobie maintenance i ruszmy tam już. Od razu jak nam się przychód zwiększył po tym, jak e, mamy już znowu tylko jedną kolonię, a nie dwie. No dobra, zobaczmy. Jak w ogóle to długo potrwa? Do pięćdziesiątego drugiego, czyli, czyli nie tak źle. Dobra, Karankała jest już korem, ale dalej nie mogę mm, po linii brzegowej kolonizować. No trudno. Nie wiem, w takim razie jakoś to trzeba wyczekać. O, Hiszpania. A widzicie? Jak już zaczęli się wszyscy pojawiać, znaczy, że któryś w końcu na nas ruszy. A dziwne, że jeszcze nie ruszają. Technologię militarną mamy nawet niezłą, bo... Mm, szóstą, a no tak. Myślałem, że jak... O! Nawet Holandia już tutaj przypłynęła, no for fuck's sake. Niech ktoś kolonizuje Kolumbię. Kolumbia albo nawet już niech stracę tą Luizjanę. Mamy następcę dwa pięć pięć. Naprawdę niezły ziomek. Nasz e, ziomek, co jest teraz, ma trzy cztery trzy, więc też nie jest źle.
Dobra, trochę prestiżu straciliśmy, ale dodatkowe różne rzeczy są. Czuję, że ktoś tutaj może wybuchnąć. Ica wybuchnie w Gwatemali. A właściwie moment, gdzie wybuchnie? Guatemala, Xicalanco i Chiapas. Guatemala, Chiapas, Xicalanco. No kurczę, no to wystarczy zrobić tak. Ty idziesz tutaj, a ty tutaj. No i wybuchli. Separatyści już dodają. Już dodają. Mm, goddammit, brakuje. Dobra, to nie, to trudno. Rezygnujemy z tłumienia. Znaczy z blokowania i tłumimy. Dobra, trzeba jak najszybciej to załatwić. No i okej. A, i tutaj była zmieniona kultura, tak? No i problem będzie w tym, że... Nie, dalej się zmienia. Dobra, już się bałem. Czy to dorzuciło separatyzm? Nie, na szczęście nie. Tutaj również. Dobra. No to co, wracamy. Mm. Albo zróbmy tak, staniemy na tych dwóch, a jak ma wybuchnąć, to tylko w Gwatemali. To będzie najlepsze. W Zapoteku, Miksę i Tochtepek. No dobra. O, dostałem stability, jak milusio. No to możemy teraz już rozdzielić się faktycznie. I tutaj do Miksę. Albo do Tochtepeku, o. O, no i ślicznie. A nie, jeszcze Zapotec z Miksę tutaj, tak? Dobra, to najpierw niech spadnie tamto. Zaraz zaczniemy spadać to. Kupmy sobie gościa od Reinforce'a. E, no i ślicznie. Przychód mamy ładny. O, widzimy kolejne, e, kolejne plemię. Mano nam się zaraz zrobi. E, no ale znowu nam kolonizatorzy gdzieś zaginęli w akcji. Już byli tak blisko. No i tyle. E, dobra, teraz Zapotec. Gdzie? Miksę. E, a te inne Tlapanek jest Telo, Laopan i Tlapanek. E, to jest gdzieś tutaj, tak? Nie, tutaj.
Tlapanek. A tutaj Teloleopan, dobra. No i zaraz ogarniemy wszystkich buntowników pokojowym sposobem. No. E, jeszcze Mixtekan, Mixtek i Kojolapan. O, gościu nam znowu umarł. Tracimy tych ludzi. Jest od inflacji, ale trochę drogi. Ale w sumie stać mnie na niego i potrzebuję punktów. No i kolejny umarł. Dobra, niech będzie ten. Kultury zmienione. Um, Okej, azteckie. To teraz te jukatańskie. Nie możemy dalej zmienić? Czemu? Separatyzm. Ile jeszcze? czterdziesty dziewiąty. No dobra, poczekamy chwilę. Dobra, kogo mamy jeszcze stłumić? Um, Mixtek Kojolapan. To jest chyba gdzieś tutaj, nie? Tak. Moment, ci już są wszyscy, jeszcze trochę. Dobra. Dwa merkantylizmu. Chętnie, chętnie. Dobra, Mixtek i Kojolapan, tak? Tak. Mm, Mixtek Kojolapan. Brakuje, czyli muszą dołączyć do nich i już będzie w sam raz wszyscy. E, najmijmy sobie... No tak, najmiemy sobie tamtego gościa. Możemy już zmieniać, jeszcze nie. Ile to potrwa jeszcze? No już. No. Um, tak, zmień, zmień, zmień. Tu już się też kończą. No i tutaj już buntów nie będzie. Możemy przenieść wojsko z powrotem. Zmniejszyć maintenance i jak to wygląda, zaraz będzie Humano e, skolonizowane w pełni. Czyli tak, kultura aztecka jest w miarę ok tutaj już, tutaj za chwilę też będzie. Kolejna technologia, nasz, nareszcie administracyjna. Możemy budować te świątynie nareszcie. Zobaczmy, czy one się opłacają, czy nie. Tak, dukaty zapłacimy chętnie za kolejne rzeczy. Um, opłaca się w Meksyku zero dwa. zero trzynaście tutaj się też opłaci. zero trzy, zero sześć, no zero dziesięć jeszcze może też. A no dobra, na razie nie ma pieniędzy. Ale zero dziesięć, nie, zero trzynaście najpierw patrzę. Potem te gorsze i dopiero.
Okej. To co? Tutaj zero trzynaście. No i jak tylko będzie gotowa. Um, tak. Dobra, zmniejszymy trochę National Tax niestety. I zaraz najmiemy gościa. Ile on nas kosztuje? sto osiem dukatów. No to trochę to jeszcze potrwa, ale na luzie nie będzie z tym raczej żadnego problemu. Humano zaraz się zrobi, więc można by już tam transportować naszą armię. Atakujemy Navajo od razu, wasalizujemy i konwertujemy na, nahuatl. Tych ludzi możemy już przerzucić, żeby po prostu nie tracili sił. Dobra, niech będzie gość od inflacji. Tak czy siak dalej zarabiamy. Jakby co, możemy zawsze jeszcze wyłączyć forty. Więc nie ma tego problemu. Darmowe punkty. No i jest humano. Dobra, oczywiście core. No czemu nie, nie widzę Navajo? To jest Navajo. To jest Navajo na pewno. Tylko czemu ja go nie widzę? No to jest pytanie. No dobra, czyli nie ma podbijania na razie, ale mamy już widoczną atakapę, więc czemu by na nią nie pójść? Dobra, w takim razie wycofajcie się gdzieś, nie wiem, na ten fort tutaj. Um, Okej. Zaraz będziemy mieli kolejną technologię militarną. Tak to mówię, jakby to był jakiś wyczyn, ale tak naprawdę to jest bieda totalna. No i dobra, trzy ostatnie kulturowe konwersje. I będziemy mieli tutaj całą aztecką kulturę w tym miejscu. Można by w sumie jeszcze Zapotek tla i Tlapanek i Mixtek też przekonwertować. Ewentualnie Totonak, bo on jest narażony też na, na zajęcie przez kolonistów. Więc to może się opłacić. O, widzę, że tutaj są silniejsi jacyś. Um, jacyś miejscowi. Chociaż nie, nie aż tak. Wydawało mi się. Long term czy od razu full payment? Long term. Potrzebujemy punktów, szczególnie dyplomatycznych. No. No i tak się żyje powoli na tej wsi. Kolonistów ani widu, ani słuchu. Może powinienem był iść w tę stronę właśnie. Bo oni zwykle wierzch Kolumbii biorą i tak dalej. No kolejny legitimacy nam spada, ale za to merkantylizm wzrośnie. A merkantylizm to jest dobra rzecz. Znowu Hiszpanie tutaj pływają. Oni tak tutaj się zamierzają, tak niby nic, ale tak naprawdę... O! Holandia znowu przypłynęła. Portugalia od drugiej strony opływa Ameryki.
A, tutaj cicha woda. Cicha woda. Dobra, jeszcze tutaj tą zero trzynaście można pobudować. No nigdzie indziej nie widzę e, większych profitów niż zero dziesięć, więc na razie odpuszczę. I będę zbierał już pieniądze. Dużo nie będzie, ale zawsze. O, Francja już nawet przypłynęła też. Ktokolwiek niech tutaj postawi jedną małą prowincję, ewentualnie ja mu oddam na chwilę. No, Francuzi pływają. Nie widzę y, też, żeby wyspy mm, już kolonizowali, Karaiby. No, cześć Francuzi. Może macie ochotę, nie wiem, skolonizować się albo coś. Dobra, mamy już um, armaty. Jakie rozdzielimy? W ogóle jaki mamy tutaj supply limit? Jest supply limit, supply... siedemdziesiąt dziewięć dukatów, spoko. Supply limit. Um, spory nawet, tylko tutaj jest taki kiepski, siedemnaście, ale tak po dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści nawet. No, gdzie to było w końcu? Supply limit. Tutaj. Na przykład tutaj ile jest? dwadzieścia dwa. No to myślę, że dwadzieścia pięć będzie ok. Zróbmy sobie pięć takich. O, drogie są. trzy na razie będą. To trzy może niech będą. dwadzieścia trzy tysiące brzmi ok. Poza tym i tak nic z tą armią więcej nie zrobimy, jak ewentualnie zaatakujemy Indian um, powyżej nas. Duma mamy troszkę. Um, no ale może jak zaatakujemy kogoś wokół nas, to się zmniejszy. Dużo teraz płacimy dodatkowo? Ile płacimy za naszą armię? Sporo nawet. O! No i pokazało się nareszcie Navajo, możemy atakować. Um, wyłączmy forty na razie. Wyłączmy maintenance. E, czemu wyłączyłem forty? Bo zauważyłem, że nie stać by nas było w końcu. Płacimy strasznie dużo za tego gościa od inflacji, ale to daje też profity właśnie w tę stronę, że um, przynajmniej inflacji nie musimy zmniejszać. No to co, Flower Wars. Lecimy na nich. Nawet już bez lidera nie ma takiej potrzeby. Chociaż jaki jest ten nasz następca? A, ma dziewięć lat. dwa pięć pięć, tak czy tak bym go nie użył. Szkoda chłopaka. O, oni przyszli tutaj do mnie. W takim razie czemu by ich e, nie zniszczyć? Mają tylko czternaście tysięcy piechoty. Strasznie powoli się tutaj chodzi. Dobra, weźmy tutaj te dwa oddziały i one niech odbijają. A ty idź, oblegaj już.
Ty idź tu, a ty tu. Dobra. O jeny, trochę przedłużyłem odcinek. Myślę, że i tak jest w miarę okej, tak więc no cóż, dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, może w końcu przypłyną Europejczycy i zacznie się coś ciekawego. Cześć!